Siemaneczko ludziska, z tej strony Dandi BrawlStars. Jest to mój nowy kanał ogólnie. Poprzedni kanał miałem, niestety usunął się. No i co? Jest to mój pierwszy odcinek na tym kanale. Ogólnie jest to tematyka Brawl Stars. I tak, nazywam się Dandi, oczywiście Brawl Stars. Mam 2160 pucharków. Mam 41 poziom. No i jak? Moje karty to 17 na 26 niestety tylko. No i ogólnie to mainowałem kiedyś El Primo, teraz głównie gram Rosa, Frank, Jessie, Brock, Carl i Shelly. I ogólnie teraz wszystkie karty, sorki, że tak wchodzę, wychodzę, zbieram na 100 pucharków, żeby miały srebrną rangę 8 chyba, jak się nie mylę. I tak, dzisiaj sobie zagramy dwa meczyki Karlem, myślę, na zbiory klejnotów. I jeszcze przed tym chciałem wam pokazać, że mam ofertę za 25 zł. Jak widzicie, nie mam kasy na nią, lecz jeśli chcecie, mogę ją kupić i kupić tą Bibi. Ale tylko jeśli zdobędziecie tu 10 subów na tym kanale. W przeciągu 3 dni, bo tu 3 dni trwa oferta. Jeśli nie, to kupię tak czy siak ją, ale po prostu nie kupię Bibi. Więc jeśli chcecie, to róbcie tak, a ja zabieram się za wgranie pierwszego meczyka. Więc czekamy, wyszukiwanie graczy i zbiory klejnotów. Ja mam Rosę, Karla i Penny. No nie jest zły, myślę, że ten skład. Dobra. Ogólnie Karlem bardzo według mnie się opłaca grać na Gemgrabie, bo jak widzicie, no jest dobry po prostu, no co ja będę tu mówić dalej. Gdzie to? O, tu jest to. Okej, tak zestrzelę ją. Czy tak naprawdę stoporkuję ją? Bo jak widzicie, Karl bije takim toporkiem. Oj, zablokowałem się w ścianie. Oj, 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 zginę, zginę, uwaga. Dobra, ginę. Aj, wyszedł, niestety, ja chciałem go tak tym ultem tak zestrzelić. No ale nic się nie stało, Polacy. Więc gramy dalej. Ale ja przynudzam. O, trzeba uciekać.
Better run, better run. Sorki, że tak śpiewam, ale po prostu już w ogóle jeden filmik nagrałem z tego, ale audio, plik audio, czyli mój głos się nie zapisał. Więc tak średnio bym powiedział, no tak średnio. No ale co zrobisz? Jeszcze jeden film trzeba nagrać i git będzie. Dobra, tutaj widzę, że Rosa dobrze gra. Ja niestety źle gram. Co poradzisz? Nie poradzisz. Dobra, Rosa ma 8, to niech lepiej nie wychodzi, bo zginie. Mówię, nie wychodzi, a ona wychodzi, jak na złość. No i ta Nita, nie, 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 nie! Co ona robi? Co ona robi? Głupia, głupia. Głupia małpa, głupia. Wiesz, ja wolę na siebie to przyjąć, żeby nie zginęła. Dobra, wygraliśmy. 3, 2, 1. Wygrane, spoko. Pierwszy meczyk wygrany. No niestety Rosa to gwiazda gry. No i plus 5 i 0 żetonów, bo już wykorzystałem wszystkie dziś. I co, teraz może jakiś inny. Dobra, zagram nagrodę i zagram Brokiem, bo Brok nawet dobry jest. No i gramy, bo niestety kolegów nie mam i nie mam z kim zagrać, więc gram sam. Kiedyś może z kolegami zagram. W ogóle moi koledzy mają legendy, a ja nawet myfika nie mam. Mytika, mitycznego. Mitycznej postaci, że tak powiem. Serio zabiłem? O lol, fajnie. Oj, nie trafiłem, ale ze mnie lama. O, dobrze, że przyjęła na siebie Pam, bo bym zginął. Niech tylko nie zginie Pam, bo się zdenerwuję. O, dobrze, NFZ postawiła. Przepraszam, superkę postawiła. Uuu, prawie bym zginął, ale szczęście. Sorki, że nie zacelowałem teraz, ale tak z przyzwyczajenia, bo teraz się przenoszę na celowanie. I tak ciężko jest trochę, ale już tam nie będę narzekać. Okej, tutaj Barley. Ojojoj, zginę, zginę. Uff, 200 HP. Ręce mi się już trzęsą. Nie, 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 nie gin, nie gin, proszę. Głupia. Nie gin. Głupie. Nie, to Pam to trochę tak nie ogarnia tej gry. No i niestety, tacy ludzie są. Gracze, przepraszam. O, dobrze, zabite. O, Rosa, Rosa!
To jest, zabiłem Rosę. Bardzo dobrze. Za blisko postawiłem tą superkę, widzę. Ale to nic. Dobrze, dobrze, dobrze. Oj, dobra, niestety zginąłem, ale wygraliśmy, więc super. Aj, niestety ten, jak on się nazywa? Rico był gwiazdą meczu. Ale co zrobisz? Ważne, że pucharki się robią. No i ten. Na razie to był pierwszy odcinek z tego, więc jeszcze chciałem przypomnieć. 10 subów. Kupuję tą ofertę za 25 zł i Bibi. Nie ma 10 subów w ciągu 3 dni. Kupuję, ale nie kupuję Bibi. Proste, <laughs> proste. Mam nadzieję, że wam się uda. Trzymajcie się.